Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blog kropka kopyra kropka com. Dzisiaj będzie taki nietypowy wpis, bo padł taki pomysł w komentarzach, żeby mm, zrobić, yy, dać Wam możliwość wyboru tego, co będę degustował, yy, żebyście mogli na przykład się przygotować. Yy, no to co? No to możemy tak zrobić. Yy, pomyślałem, że może nie będzie najlepszym pomysłem, żebyście podrzucali e, piwa, które e, Wam przyjdą do głowy, bo może się tak zdać, że zaczniecie tu lobbować za jakimiś, e, za jakimiś kiepskimi piwami i będziecie mnie katować jakimiś koncernówkami, co, co ten. Natomiast pomyślałem, że mogę przecież z tych piw, które mam, e, zrobić ankietę i będziecie głosować, które piwo mam degustować w najbliższej kolejności. I tutaj generalnie są takie piwa, które jak najbardziej, jak najbardziej chciałbym spróbować, tak jak mówiłem przed birofiliami. Trzeba to troszkę przeczyścić, bo e, trzeba zakupić nowych piw. E, więc tak, e, zacznijmy może od tego piwa, którego, które kupiłem w zeszłym roku na birofiliach i do dzisiaj się boję go spróbować, e, bo czytałem opinię, że jest zepsute. Zresztą tu jest data piąty dwa tysiące dwunasty, więc jest to najprawdopodobniej skwaśniały Russian Imperial Stout, no ale wypadałoby go otworzyć. To jest piwo z browaru Brewbaker z chyba Berlina. Tak, z Berlina. Brewbaker Imperial Stout, najprawdopodobniej skwaśniały. Dalej, co tu mamy ciekawego? Mokach, Imperial Mochach, czyli z tego samego browaru co, co Creme Brûlée. To jest piwo, które to jest Russian Imperial Stout, jedenaście procent alkoholu, dwadzieścia pięć procent, stop, dwadzieścia pięć stopni plato. No i brzmi ciekawie, kosztowało kupę kasy gdzieś około czterech dych, także z chęcią je spróbuję. Dwa piwa z browaru Rogue. Shakespeare Oatmeal Stout, czyli stout owsiany. Stout owsiany, piętnaście stopni plato, sześćdziesiąt dziewięć I B U. Także całkiem nieźle jak na owsianego, który jest nazywany Sweet Stoutem. Drugie piwo z Rogue to jest Brutal I P A. Niestety tylko pięćdziesiąt dziewięć I B U, to mnie troszkę tutaj zniechęciło. Natomiast piętnaście stopni plato, taka troszkę lżejsza, ale, ale jednak zniechęca mnie to pięćdziesiąt dziewięć I B U. Następnie dwa piwa z Ameryki, Harpoon e, Hoppy Belgian Style, czyli e, piwo zrobione e, przez zwycięską ekipę e, pracowników Harpuna. Znaczy oni robili e, piwa domowe. To, które wygrało, jakby było powtarzane. To jest taka seria hundred Barrel Series. E, no, piwo nie do dostania w Polsce, jak sądzę. E, I w Stanach też pewnie e, trudno dostępne, bo jest to piwo Limited Edition, Small Batch, czyli mała warka. E, więc takie piwo z Harpuna. Drugie piwo z Harpuna to Harpoon Dark. E, wygląda mi to na jakiegoś Schwarzbiera, względnie Dunkla. Szału się nie spodziewam, ale jak najbardziej do spróbowania. Tu jest ciekawe piwo. To jest piwo z browaru e, Kaltenecker w, na Słowacji. E, I, I co? I to jest piwo, które ma dwadzieścia siedem stopni Plato i dziesięć i pół procent alkoholu, więc ciemne, więc albo to... Nie, nie ciemne, jasne. No to taki Imperial Pilsner. No może być mózgotrzep, ale, ale jak najbardziej mogę go spróbować. Tutaj De Molen. De Molen Spanning and Sensatie. I to jest e, też e, Imperial Stout. Imperial Stout, taki z De Molena. E, kilka piw z Pinty mam. Czarna dziura, Automata I P A. E, co tu dalej? E, Viva la Vita. Ja już nie wiem, czy któregoś nie oceniałem, ale angielskie śniadanie na pewno nie. Angielskie śniadanie. I, i to tyle z Pinty. E, z browaru Porterhouse, z którego degustowałem Oyster Stouta, jest Imperial Irish Stout, więc też pewnie byłoby nieźle. E, przywieziony mi przez Piotra Pokorę piwo z Leicester, e, Best Bitter Edu Everards. E, no pewnie to jest taki bitter po angielsku, czyli mało chmielu, mało, e, mało goryczki, no ale jak najbardziej do spróbowania. E, Cezar Augustus, e, hybryda e, lagera i India Pale Ale, to znaczy inaczej, jest to lager nachmielony, jak sądzę, e, tak jak India Pale Ale. E, może być ciekawy. Cezar Augustus i e, browar, e, browar William Bros ze Szkocji. Co tu dalej mamy? E, Bigfoot Barley Wine Style Ale, czyli e, Barley Wine z e, Sierra, Sierra Nevada, z browaru Sierra Nevada. Zapowiada się obiecująco.
Dobrze, Goose Island India Pale Ale. Goose Island to jest o tyle ciekawy, e, e, ciekawe piwo, że zostało, e, znaczy browar rzemieślniczy został wykupiony przez koncern, przez Anheuser-Busch. E, no i takie kontrowersyjne ono jest trochę w, w, w Stanach. Ambiwalentny stosunek mają do tego piwa, że z jednej strony nie, nie pogorszyło się znacząco, że jakby Anheuser nie zniszczył tego browaru, ale z drugiej strony, że jednak to jest jakaś zdrada i w ogóle podróba i podszywanie się i tym podobne. Według, według ich zasad to nie jest piwo rzemieślnicze. Dwa piwa z browaru, e, z browaru Sharps e, w, mm, w Anglii, e, Connoisseur's Choice, e, i to są piwa, które przywiozłem z, z, z poprzedniej, z poprzedniej edycji e, European Beer Bloggers Conference. E, To jest taki chyba lager. A tutaj mam Quadruple Ale. Ono w zeszłym roku wydawało się dosyć niedojrzałe. Myślę, że teraz będzie, będzie lepsze. To są oba wersje vintage z, e, z dwa tysiące jedenastego roku. E, tak. Weiherer e, Pils. E, to jest piwo, którego w zasadzie data przydatności jest za trzy dni. E, to jest piwo z browaru tego, z którego oceniałem tego e, wędzonego e, Raucha, który wygrał, wygrał w zeszłym roku na mm, European Beer Star. Jak najbardziej mogę go spróbować. Najwyższy czas wręcz. Jak jesteśmy przy wędzonych, to mam tutaj Schlenkerla Rauchbier Weizen. Ciekawe piwo, aczkolwiek już trzy miesiące po terminie, więc jakby tutaj też by je trzeba szybko pić. Czyli to jest Weizen z nutami wędzonki. Tutaj jest piwo też wędzone chyba, bo się nazywa Mein Seidla, a Seidla, ta końcówka la, to jest, ono się pojawia głównie w przypadku piw z Górnej Frankonii i wydaje mi się, że to piwo jest wędzone, ale naprawdę nie jestem pewien. Data do szóstego kwietnia dwa tysiące trzynastego roku. Grand Cru z Rodenbacha, też ciekawe piwo, kwaśne, takie, takie no, no, no ciekawe. Nie piłem jeszcze. Skoro przy ciekawych piwach, to K trzydzieści jeden z Kocura, to jest taki, ja wiem, barley wine trochę, bo dwanaście procent alkoholu, trzydzieści procent plato. Bardzo fajna butelka, zakorkowane korkiem. Bardzo ładne. No i dwa portery. Porter grudniowy z ubiegłego roku, data przydatności dwudziestego ósmego czerwca dwa tysiące dwunastego roku.
Porter grudniowy i świeżutki, świeżynka porter z browarów łódzkich. Porter z browarów łódzkich z datą przydatności dwudziestego listopada dwa tysiące czternastego roku, a więc świeży, niewyleżakowany. Byłaby to jakaś konfrontacja, czy, czy porter łódzki ciekawie smakuje bez wyleżakowania. No i trzy komesy. Komes e, porter, komes podwójny, ciemny i potrójny złoty. Też jakby do, do spróbowania. E, I teraz jaka jest koncepcja? Koncepcja jest taka, że zapraszam Was na blog, blog kopyra kropka com, do wpisu pod tytułem Wielka Ankieta, czy jak go tak może nazwę, podobnie, gdzie będziecie mogli wybrać, które z tych piw mam zdegustować w najbliższym czasie. No i postaram się spełnić Wasze życzenia, co nie znaczy, że będę cały czas degustował według listy, bo jeżeli mi coś ciekawego wpadnie albo będę miał akurat smak na, na jakieś inne piwo, to się nie zawaham i, i go mimo wszystko jakby spróbuję. Natomiast postaram się zadośćuczynić Waszym życzeniom. Raczej nie wpisujcie w komentarzach, bo to będę musiał doda- dodatkowo do, dodawać, szczególnie na YouTubie, jeżeli byście wpisywali, więc zapraszam Was jeszcze raz, mówię, na blog kopyra kropka com. Tutaj w opisie tego filmu będzie link do tego właśnie artykułu, czy tego wpisu, gdzie jest ta ankieta i tam możecie się wypowiedzieć, które piwo degustować w pierwszej kolejności. No i tyle. Do zobaczenia. I zachęcam do wzięcia udziału w ankiecie. Jeżeli podoba Wam się w ogóle ten pomysł, żeby, żeby jakby pozwolić Wam wybierać, jakie piwo degustować, to zachęcam kliknąć łapkę w górę. Jeżeli nie subskrybujecie jeszcze kanału, to jak najbardziej zachęcam do subskrybowania, a nawet do szerowania, czyli do dzielenia się tym filmem i innymi na Facebooku, na, no na Google Plus to nikt tego nie używa. Na Facebooku, nie wiem, gdzie tam jeszcze się ze swoimi znajomymi kontaktujecie. No i tyle. Zapraszam do ankiety, wypełniajcie. Postaram się w miarę szybko brać te wasze głosy pod uwagę. Do zobaczenia.